Właśnie poruszyć taki bardzo ważny temat, bez którego właściwie nie jest możliwe jakiekolwiek uzdrowienie wewnętrzne. To jest, moi kochani, wybaczenie. Wybaczenie, czyli dotknięcie swojego zranienia, przyjrzenie się swojemu zranieniu i zostawienia tego zranienia. Wielu ludzi, kochani, popełnia dwa podstawowe błędy, jeżeli chodzi o własne zranienia, własne złe doświadczenia. Pierwszy błąd polega na tym, że człowiek nie może uwierzyć w to, że może swoje zranienia, swoje złe doświadczenia zostawić i do nich nie wracać. A drugi problem, który mamy, polega na tym, że ciągle, nieustannie wracamy do tych zranień. Do tego stopnia, że jeżeli cokolwiek nam się w życiu nie uda, mamy jakieś niepowodzenie, to odnosimy to do moich zranień. Z dzieciństwa, czy z jakiejś relacji, a bo wtedy to i to się stało, to zrobiłam, to doświadczyłam, to na pewno to jest konsekwencją i cały czas jakby brudzimy się na nowo tym swoim zranieniem, tym, co jest tak trudno nam wybaczyć. Moi kochani, a przecież zranienia powinniśmy raz na zawsze odrzucić, zostawić i do nich już nie wracać. Nieustanne zamartwianie się tymi problemami, nieustanne zamartwianie się krzywdą, której doświadczyłem, jest takim bólem i cierpieniem. Śmiało, to są miejsca, to z przodu też jeszcze także. I to jest ten problem, który, moi kochani, popełniamy. Nie potrafimy tego zranienia zostawić. Jest kilka tych zranień, które są takie bardzo bolesne. Największe zranienia, które człowiek otrzymuje, to właściwie one pochodzą od najbliższych sercu, od rodziców, od ojca i matki. Bo ojciec powinien być tym, który daje człowiekowi takie poczucie siły. Ojciec powinien być tym, który daje poczucie bezpieczeństwa, który uczy dziecka i te takie zdrowe relacje z ojcem sprawiają, że człowiek, który rośnie, który wchodzi w dorosłość, potrafi podejmować w życiu trudne decyzje, nawet i ryzykowne. Ma w sobie taką odwagę, taką siłę. Ale jeżeli ojciec nie spełnia roli ojca, bo na przykład ma problem z alkoholem, Albo jest niedojrzały emocjonalnie. Jest na przykład zbyt surowy, bo i tak się zdarza, że zbyt apodaktyczny, tak matka też taka może być. To wtedy, moi kochani, następuje właśnie zburzenie tych relacji. Wtedy człowiek wyrasta w ciągłym takim lęku. Te zranienia ojca są również wtedy, jeżeli ojciec na przykład nigdy nie doceni na przykład swojej córki dorastającej. Czymś naturalnym powinno być, że kiedy ona dojrzewa, to ona powinna być dla niego królewną, miss piękności, najcudowniejszym dzieckiem. Czasem można zobaczyć, jak idzie taka nastolatka ze swoim tatem, przytulona do niego, zakochana w nim, idą gdzieś tam razem na spacer, czy jak gdzieś są w domu, to razem ten czas spędzają. Psycholodzy mówią, że jeżeli kobieta w dzieciństwie, kiedy dojrzewa, nie będzie dla swojego taty tą najpiękniejszą, najukochańszą, jedyną kobietą życia, to często potem jest tak, że wyrasta kobieta, która nie umie się cieszyć własną kobiecością. Cały czas uważa siebie za brzydką, niedoskonałą, taka jest niedowartościowana. To są te rany, które wychodzą, jeżeli jest ten ojciec nie spełnia roli ojca. Jeszcze większe zranienia są wtedy, jeżeli człowiek jest wychowywany bez ojca w domu. To są jeszcze większe rany, ponieważ jest wtedy brak rodzica. Wtedy brak ojca powoduje bardzo głębokie rany i tego nic nie może zastąpić. Ani jakiś wujek, ani dziadek, ponieważ tutaj nie ma tej sfery emocjonalnej, psychologicznej zabezpieczonej. Potrzebuje taki człowiek dużo miłości ze strony najbliższych, no i często matka wtedy musi przejmować rolę też ojca i to jest właśnie trudne, nie? Że ma problem z przekazaniem właśnie dziecku tych takich wartości, tej siły, odwagi, a często popełnia problem i to jest zranienie też od mamy, że dla swojej małej córeczki mama staje się przyjaciółką, koleżanką. Proszę, tu jest wolne, tu jest wolne, tu są wolne, po bokach można usiąść. I tak nie powinno być, żeby mama dla swojej córki czy syna była przyjaciółką, nie? Że jej się zwierzała ze swoich problemów, żeby to dziecko musiało w dzieciństwie nieść jej trudności, jej krzyże, jej zranienia i tak dalej. To są te rany, o których mówię, że one najczęściej się pojawiają. Oczywiście ogromnym zranieniem jest wtedy, jeżeli człowiek doświadcza ze strony rodzica na przykład molestowania. Co się okazuje, wcale to nie jest takie rzadkie, to jest częste.
Może nie bardzo często, ale to się zdarza, jest to najbardziej ukrywane, prawie nigdy to nie wychodzi. I jeżeli jest dotknięcie takie gdzieś z dzieciństwa, to jest to bardzo głęboka rana. Rana, która człowieka wprowadza w stany depresyjne i człowiek nie potrafi się kochać. To jest zranienie miłości. Te zranienia mogą być również bardzo silne ze strony matki. Jest taki autor, ojciec Anselm Grün, taki zakonnik, terapeuta. On pisze o tym, że spotkał w swoim życiu takiego pacjenta, miał mężczyznę młodego, który w stanie depresji, który nie potrafił w ogóle łzy z siebie wydobyć. Okazuje się, że kiedy przyszedł na świat, jego mama go urodziła, ale znienawidziła swojego syna. To było tak, raz go kochała, raz go nienawidziła, ale zrzuciła na syna całą winę za nieszczęśliwe życie, bo on jej zepsuł życie, on zniszczył jej życie, bo kiedy się urodził, jak to często mężczyźni są nieodpowiedzialni, uciekają, porzucają kobietę z dzieckiem i wtedy ona została sama z synem i znienawidziła tego syna. Cały czas od dzieciństwa mówiła, jestem nieszczęśliwa, przez ciebie życie zmarnowałam, muszę z tobą być, ty bachorze. I całe życie tak mu mówiła. Nawet w czasie furii raz usiłowała to dziecko zabić, kiedy miało tam kilkanaście lat. I moi kochani, to są bardzo głębokie rany. Rany głębokie my sobie też zadajemy sami, przez mówienie, przez plotkowanie o drugim człowieku. Przez to, że dwoje ludzi na przykład ma zaburzone ze sobą relacje i nie potrafią tych relacji rozwiązać. I jedna z tych osób zaczyna innym opowiadać, nadinterpretowywać wypowiedzi czy zachowania tej drugiej osoby. Potem tworzy się plotka, tworzą się historie niesamowite, wyimaginowane, zupełnie nie mające prawdy w rzeczywistości. Wtedy robi się wianuszek osób, które o tym wie. I wtedy jest kolejne zranienie bardzo bolesne, też zranienie miłości, bo może być taka sytuacja, że ktoś przyjacielowi przykładowo mówi o tym, słuchaj, jak ty żyjesz, jak ty się zachowujesz, słuchaj, musi się poprawić, bo gdzie jest twoje serce? Gdzie ty te serce, komu ty te serce ofiarowujesz? Tu na chwilę kogoś poznałeś, już z tym sercem tam skoczyłeś, a gdzie jest twoje serce i tak dalej. I ta druga osoba zaczyna innym opowiadać, a ta we mnie się pewnie zakochała, bo mi każe mnie kochać. Nie? Słuchajcie, są takie, robią się pętle, że tylko chyba właściwie modlitwa do Matki Bożej rozwiązującej węzły jest w stanie to rozwiązać, bo język ludzki mówi bardzo dużo złego.